Dzień dobry, nazywam się Antonina Lisowska, jestem specjalistą radiologii i diagnostyki obrazowej. Zostałam dziś poproszona o to, aby opowiedzieć Wam o diagnostyce piersi u kobiet z implantami. Ta diagnostyka tak naprawdę niewiele się różni, ponieważ raz w roku obowiązuje nas wykonanie badania U S G piersi. To badanie tak naprawdę niewiele się różni od tego u kobiet, które wykonujemy u kobiet bez implantów. Może z tą jedną różnicą, że trwa ciut dłużej, ponieważ trzeba ocenić również ciągłość torebek implantów, ich położenie i parę innych jeszcze elementów. Natomiast co jest istotne i co jest ważne w diagnostyce piersi u kobiet, które chcą wykonać implanty? Bardzo ważne jest wykonanie U S G piersi przed zabiegiem, przed operacją, ponieważ to badanie będzie dla nas punktem później odniesienia do kolejnych badań już po wykonanej operacji. Także o tym pamiętajcie. Czy wykonywać mamografię przed zabiegiem operacyjnym? Nie ma takich wskazań, natomiast jest to dobrym pomysłem, żeby taką mamografię wykonać, jeśli mamy powyżej czterdziestego roku życia, ponieważ no, odpowie nam to na pytanie, czy znajdują się w piersiach jakieś zwapnienia, które mogą być podejrzane. Natomiast co dalej? Bo diagnostyka piersi powinna się składać z U S G i z mamografii. Natomiast jeżeli mamy implanty, to mamografii raczej się nie wykonuje. Istnieją po-, specjalne pozycje, y, i pozycjonowanie kobiet, e, z implantami w celu wykonania mamografii, natomiast nie wykonuje się jej pro-, rutynowo jako profilaktyki u takich kobiet. Więc co w zamian? W zamian robimy rezonans magnetyczny z kontrastem. E, zalecane jest, żeby wykonywać takie badanie co dwa trzy lata. U S G raz w roku, natomiast mamo-, e, ma-, mamografię rezonansu magnetycznego z kontrastem wykonujemy co dwa, co trzy lata. I to tak skrojona diagnostyka jest idealna dla kobiet z implantami piersi. Dziękuję.